W cyklu naszych filmów zajmiemy się tematyką łuku oraz jego budowy, strzałami oraz ich produkcją, a także technikami strzeleckimi oraz zrobimy co w naszej mocy, aby odpowiedzieć na Wasze pytania.
Cykl filmów, które chcielibyśmy Wam przedstawić, ma na celu przedstawienie Wam ogólnych zasad posługiwania się łukiem. Nie chcielibyśmy jednak, żebyście traktowali to jako wyrocznie, bo praktyka pokazuje, że ilu łuczników, tyle technik. Dlatego jeżeli jakiś styl czy jakaś technika pokazana przez nas ewidentnie Wam nie odpowiada, można tą technikę modyfikować w rozsądnych granicach. Natomiast chcielibyśmy, aby to był dla Was taki pomocny leksykon, który pomoże Wam wyeliminować te podstawowe błędy i aby ułatwiło Wam to początek czy strzelanie, osiągnięcie jak najlepszych efektów.
Powiedzmy, że jestem początkującym łucznikiem i chciałabym zacząć swoją przygodę z łucznictwem. Bardzo mi się podoba, widziałam kiedyś na jakimś tam zamku, jak właśnie strzelali i od czego powinnam zacząć?
No, pytanie o tyle łatwe, co trudne. Żeby zacząć strzelać z łuku, wiadomo, potrzebny jest łuk. Tylko teraz co wybrać? Na rynku mamy całą masę różnego sprzętu. Poczynając od łuków bloczkowych, sportowych, sprowadzanych z Chin i z Tajwanu przez producentów polskich. Jest tego po prostu całe mnóstwo do wyboru, do koloru, w zależności tylko od zasobności, powiedzmy, kieszeni. Zależy to, od czego zaczynamy. Jeden aspekt właśnie to jest nasza zasobność portfela, natomiast drugi aspekt bardzo istotny to jest siła naciągu. Powinniśmy przede wszystkim sprawdzić, jaka siła naciągu powinna być dla nas odpowiednia. Nie polecam, zdecydowanie nie polecam kupowania łuków przez internet wtedy, gdy nie możemy sprawdzić, jaka siła naciągu jest danego łuku i czy ten łuk będzie nam akurat odpowiadał. Dla mnie najlepszą formą zakupu łuku jest po prostu udanie się do profesjonalnego sklepu, tam gdzie taki sprzęt można wziąć do ręki, naciągnąć, przymierzyć się i zwrócić uwagę na to, czy faktycznie ten sprzęt nam odpowiada i czy to strzelanie później z tego łuku będzie dla nas przyjemne i komfortowe, a nie będzie walką z tym łukiem. Jak to sprawdzić? Jak dopasować ten łuk do siebie, żeby to później właśnie wszystko fajnie działało? Sugestie sprzedających mogą być różne. Wiadomo, że każdemu sprzedającemu zależy na tym, żeby ten łuk swój jakoś tam sprzedać. Natomiast na co powinniśmy zwrócić uwagę?
Długość łuku. Jak dobrać do własnej budowy ciała, do swojej sylwetki? Nic prostszego. Rozstaw ramion wyznacza nam nasz wzrost. Mniej więcej. Jesteśmy na tyle proporcjonalnie zbudowani, że to się raczej sprawdza. Także biorąc łuk typu prostego, czyli taki albo hunter, albo longbow, możemy po prostu złapać go w ten sposób, jeżeli ta długość nam pasuje, czyli mieści się nam tak jak mamy rozpiętość rąk, ta długość będzie odpowiednia. Nie odnosi się to zupełnie do łuków wschodnich czy do łuków takich krótkich, refleksyjnych, ale te łuki musimy zwrócić uwagę na to, na jaką długość są cechowane, czyli przy jakiej długości naciągu były mierzone, bo część łuków jest przystosowana do nawet bardzo długiego naciągu, do 30 kilku cali, a część jest przystosowana do krótkiego naciągu do 28 do 29 cali. Na to musimy zwrócić uwagę, żeby przy kupnie łuku, przy długich ramionach, przy wysokim wzroście nie kupić zbyt krótkiego łuku, bo on będzie dla nas będzie sprawiał kłopoty przy naciąganiu, dlatego że taki łuk krótki w momencie naciągania robi się dosyć szybko twardy. Na czym to polega? Polega to na tym, że im bardziej ten łuk naciągamy, tym szybciej już tutaj w tym momencie on robi się tak twardy, że ta bariera przełamania tych ramion, tego naciągnięcia jest tak duża, że zaczynają nam drgać wtedy mięśnie. To jest bardzo niepożądane, bo powinniśmy tak dopasować łuk, żeby po 50. naciągnięciu łuku i przytrzymaniu w momencie celowania te ręce nam jeszcze nie drgały. Musi to być taka siła naciągu na początek. Nie przesadzajmy z tą siłą naciągu, dlatego że dużo sugestii słyszy się, że od razu mocny łuk, twardy, będzie od razu celny. Nieprawda. <clears throat> Zróbmy taki mały test. Czy potrafisz nazwać poszczególne części tego łuku? Powiedzmy, ta część środkowa
No to będzie Majdan.
to jest majdan. Bardzo dobrze. To wycięcie, które tutaj jest widoczne, nazywa się oknem.
Oknem.
Pięknie. Zaczepy cięciwy na ramionach,
Mhm.
to inaczej, to tak zwane gryfy.
To tak zwane gryfy.
Jak można nazwać odległość od najniższego punktu w Majdanie do pod kątem prostym do cięciwy? Wiesz, jak nazywa się ta odległość?
No i chyba nie.
To nazywa się wysokość cięciwy.
Wysokość cięciwy.
To jest wysokość cięciwy, natomiast długość łuku określamy od długości od jednego gryfu do końca drugiego gryfu. To jest długość cięciwy. Mniej więcej ta terminologia odnosi się do każdego rodzaju łuku, niezależnie czy to jest łuk typu wschodniego, czy łuk typu longbow, czy łuk typu hunter, czy składany. Te nazwy łuków są jednakowe. Zwróćmy uwagę na cechowanie łuków. Każdy łuk jest cechowany, niezależnie od tego, czy jest to łuk właśnie taki jak ten, czyli składany z ramionami możliwymi do zdemontowania, bądź taki wykonany z jednego kawałka, niedemontowalny, tak zwany one piece. Każdy łuk jest opisany, ma podaną swoją długość, siłę naciągu. Jest to przeważnie wszystko podane w miarach angielskich, czyli w calach i w funtach, ale w większości łuków czy w większości firm te przeliczniki na kilogramy są znane i sprzedawcy mogą w tym kierunku pomóc. Jak to czytać? 58 cali to jest całkowita długość łuku, mierzona w calach od gryfu do gryfu, od zaczepu cięciwy z jednej strony, od górnego do dolnego zaczepu cięciwy. Siła naciągu jest podana w funtach. W tym przypadku jest to 50 funtów, mierzone przy 28 calach naciągu, czyli od zewnętrznej strony majdanu do zgięcia cięciwy po napięciu łuków. Jeżeli ta odległość jest tutaj 28 cali, wtedy ten łuk ma 50 funtów. Tak to jest mierzone. Jest to przyjęte na całym świecie właściwie według normy, według jednej normy i tak to jest przeważnie cechowane.
Wiemy już, na co zwracać uwagę przy doborze łuku typu longbow, a co z łukiem wschodnim?
Łuk wschodni jest generalnie troszeczkę trudniejszy do opanowania niż łuk typu longbow. Łuk typu longbow, czyli taki, który nie ma ramion wygiętych w przeciwnym kierunku do kierunku strzelania, jest zdecydowanie łatwiejszy z tego względu, że jest bardziej wybaczalny, bardziej wybacza błędy łucznika i jest bardziej powtarzalny przez to, że strzałka wypuszczona z tego łuku jest troszeczkę wolniejsza niż z łuków refleksyjnych, to wypuszczenie tej strzały, sam lot jest bardziej płynny. Natomiast łuk typu wschodniego, czy wszystkie łuki refleksyjne są bardziej czułe. To znaczy prędkość strzały, prędkość wyrzuconej strzały z łuku jest dużo większa i każdy najmniejszy błąd czy ręki cięciwnej, czy ręki łucznej powoduje to, że ta strzała na tarczy układa nam się w dosyć dużym rozrzucie tak zwanym. Mówimy cały czas o łucznictwie stacjonarnym, czyli takim, gdzie strzelamy do tarczy, nie poruszając się z miejsca. Zupełnie innym tematem jest łucznictwo konne, o którym powiemy sobie później w którymś z kolejnych odcinków, ale teraz skupmy się tylko i wyłącznie na łucznictwie stacjonarnym. Żeby łuk sprawiał nam przyjemność i zadowolenie ze strzelania, powinniśmy go tak dobrać do siebie, Żeby nie było problemu z dociągnięciem tego łuku i kotwiczeniem. Jeżeli mamy problem z naciągnięciem tego łuku i kotwiczeniem ręki na twarzy, znaczy, że łuk jest albo za krótki, albo jest cechowany i produkowany jest na zbyt krótki naciąg, albo siła jego naciągu jest zbyt wielka. Powinniśmy to robić swobodnie, dociągając rękę do policzka, tak żebyśmy mogli swobodnie tą rękę zakotwiczyć. Jeżeli dajemy tak radę to zrobić i łuk przy naciąganiu nie sprawia nam problemów, znaczy nie uważamy, że jest za twardy, powinien być ok. Warto byłoby wspomnieć jeszcze przy okazji łuków wschodnich, że jeżeli mamy wysoki wzrost, niektóre łuki typu horsebow, czyli krótkie łuki chińskie czy mocne łuki refleksyjne Turki, wymagają już techniki zakierowej. Dlaczego? Dlatego, że krótki łuk i długi naciąg dają nam bardzo mocne przełamanie cięciwy, czyli palce zostaną nam zmiażdżone przez cięciwę w momencie naciągania. Dlatego te łuki krótkie właśnie wymagają już technik zakierowych, czyli naciągamy łuk za pomocą tak zwanego zakiera czy zakira, jak ktoś różnie jest to nazywane, ale tą technikę zakierową omówimy sobie w jednym z następnych filmów.
Start.
I mnie rozbiłaś. Dobra, jeszcze raz.
Cykl filmów, które chcielibyśmy Wam przedstawić, ma na celu...
Ta kartka nie może tyle.
Wybierając rękawicę łuczniczą wykonaną z naturalnej skóry, wybierajmy zawsze taką, która jest dla nas o rozmiar za mała, czyli nakładanie tej nowej, którą dopiero kupujemy, rękawice musi nam sprawiać trudność. Nałożenie tej, ona musi być taka ciasna, muszą palce nam dojść do końca, ale musimy to zrobić z trudem. Nie mogą nam te palce wchodzić tam luźno. Dlaczego? Dlatego, że skóra naturalna ma to do siebie, że po jakimś czasie się naciąga. I gdy weźmiemy rękawicę, gdy kupimy taką rękawicę zbyt dużą, po jakimś czasie te paluszki zaczną być luźne i zaczną nam po prostu przy strzelaniu spadać z ręki, a to jest bardzo, bardzo, bardzo niestosowne. To jest bardzo...